Cześć, witam w siódmym odcinku filmowym, jak dobrze liczę, z cyklu Krok po kroku zbuduj swój ogród. Wszystkie wcześniejsze odcinki możecie znaleźć tutaj na moim kanale, także chronologia pełna wydarzeń. Natomiast dzisiaj ostatnia prosta już do, no właściwie do ukończenia ogrodu. Cała architektura jest praktycznie gotowa. No i dzisiaj wykańczanie zbiorników wodnych, znaczy dzisiaj, jutro zbiorniki wodne, kaskada, rozmieszczanie kamieni, różnych już takich elementów ozdobnych. To wszystko przyjechało, za chwilę to pokażę. Także tyle tytułem wstępu. Dodam jeszcze, że pełen cykl artykułów i w takim bardziej szczegółowym wydaniu znajdziecie na blogu. Tam właśnie poszczególne rzeczy są opisane, jak były re- realizowane. No i tyle. Zapraszam, siódmy odcinek, zobaczycie co, co powstaje. Dobrze, zanim rozpoczniemy pokazywanie tego, co, co się konkretnie buduje, to jeszcze takim tytułem wstępu materiał, który, który jest, który przyjechał. Gnejsy kropka p l. No i co tutaj mamy? Przede wszystkim głazy. Pięć głazów, które gdzieś tam na rabacie niebawem staną. Także będą to takie, takie po prostu ozdobne, ozdobne kamienie. Do tego tak zwane szpilki, sztuk osiem, również, również do wkomponowania na rabaty. Tutaj jeszcze zaprezentuję właśnie skąd to wszystko pochodzi. Także szpilki. Dalej kora kamienna. Mamy jej tutaj naprawdę sporo. To jest do zasypania rabat, do, do wykończenia właśnie już, już ostatecznego, ostatecznego ogrodu i rabat. No i to co, to co najistotniejsze na dziś, do budowy kaskady. Tutaj takie większe, większe płyty. One posłużą do ułożenia kaskady właśnie wodnej, aby ładnie po tym ściekała woda. Także to jest to. No i płytki również do, również do kaskady. Także tyle materiału. Aha, i jeszcze, i jeszcze taki, taki głaz, który gdzieś też tutaj swoje miejsce znajdzie. Jeszcze nie zdecydowałem, czy w pionie, czy w poziomie, ale na pewno gdzieś go tu wkomponujemy. Także tyle z elementów tych mm, kamiennych, gnejsowych. Do tego wszystkiego Wspomnę jeszcze tutaj o donicach. Mamy betonowe donice również w kilku rozmiarach. Modne donice, modne donice kropka p l, z takiego, z takiego sklepu pochodzą. No i jak widzicie, kilka rozmiarów. Może jeszcze tego w tej chwili nie widać, ale, ale tak to jest. Ziemia do donic, również przygotowane już wstępnie różne podłoża, także sukcesywnie to będziemy wykorzystywać. No i tyle, a za chwilę konkretnie to, co się dzisiaj buduje. Jest ze mną Piotrek Quercus Mikołajczyk, którego znacie już dobrze z wcześniejszych tutaj naszych odcinków, czyli wykonawca ogrodu, no i w tej chwili wykonawca tego zbiornika. No i powiedz nam, jakie tu etapy mamy w tej chwili przed sobą.
Bierzemy się za budowę oczka. Mieliśmy już przygotowany wykop wstępnie. Wiadomo, czekał trochę na nas, także jest jeszcze raz wygrabiony, posprzątany, usunięte są ostre elementy, kamienie, jakieś korzenie, coś, na co tam mogliśmy trafić. Rozłożona jest folia grubości jeden milimetr. Z zakładkami folii nie wykładamy tak nigdy, wiesz, na sztywno, na rozciągnięcie, bo ona musi sobie zapracować, musi mieć gdzie się pod ciężarem wody ułożyć.
Mhm.
Wstępnie została już obciążona i teraz murujemy opaski oczka, robimy przegrodę kapilarną, żeby nam woda nie uciekała. Montujemy sobie taki duży głaz, po którym będzie spływać woda z filtra. Zaraz przechodzimy do montażu filtracji. Szukamy sobie miejsc, nie mamy tutaj, jesteśmy ograniczeni tutaj powierzchnią, którą nas puściłeś z tym oczkiem, dlatego staramy się tutaj upchnąć i, na i oświetlenie, i filtrację, i jeszcze zrobić to tak, żeby miejsce na rośliny zostało i będziemy się starać, żeby było jak najbardziej naturalnie.
Tak. Zmieść.
Na razie jest kamień i folia, przyjdzie woda, rośliny, światło.
Okej. No tak, to się wszystko.
Po trzech tygodniach pierwsze żaby, traszki i, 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 i zbiornik zacznie żyć.
No dobra, no to w skrócie taki plan przed nami, a teraz myślę w takiej migawce będzie widać, jak poszczególne etapy tutaj do tego zbiornika się komponują. To co? Działamy.
Działamy dalej.
Filtr do, nasze, do naszego zbiornika. Także to wszystko yy, to się musi znaleźć w ziemi chyba.
To się musi znaleźć w ziemi, bo jest to filtr ciśnieniowy. Także dotąd go zakopujemy w ziemi, tylko ta część nam wystaje yy, ponad powierzchnię. Bakterie startowe od razu, żeby zaczął funkcjonować na, wiesz, pełną mocą.
Mhm, poczekaj, ja tutaj wezmę. O, tutaj go pokażę jeszcze.
Tak, filtr ciśnieniowy, FitoClear.
Tak. Set tysiąc, dziewiętnaście tysięcy.
Tak. Do tego jeszcze mamy, tak, do tego jeszcze mamy pompę.
Czyli to jest jakaś, Kuba, pojemność wody, tak? Yy, zbiornika.
Zwróć uwagę, że pompa dwanaście tysięcy.
Mhm.
Chodzi o to, żeby po prostu ten, tą wodę w ciągu doby spokojnie przerzucić, nie? Im, im więcej razy, tym lepiej.
Tak.
Także tutaj często jest, że wiesz, że tam ludzie kupują jakieś zestawy filtracyjne, ale one no mają taką, taki słabą wydajność, że na przykład potrzebuje tydzień, żeby tą wodę przerzucić.
Mm.
No to, to, to nie ma szans w ogóle marzyć o czystej wodzie, prawda?
No dokładnie. Dobra, czyli to na razie cały zestaw.
Na razie robimy przymiarki. Oczywiście do tego węże, obejmy.
Tak.
Musimy sobie dobrać króćce. Oczywiście im grubszym wężem się posługujemy, tym mamy mniejsze opory przepływu, tym więcej wody możemy przepuścić w krótszym czasie.
Okej, dobra. To na razie tyle.
Największe wyzwanie to jest przeniesienie do ogrodu tych głazów, dlatego że no mamy już wszystko zagospodarowane, że nic tam drobnego nie wiedzie, dlatego duży H D S, zasięg piętnaście metrów, pakujemy głazy na, na plandekę, znaczy na, yy, na pakę, na skrzynię i zaraz przestawiamy do ogrodu. Cześć, rozpoczynamy kolejny dzień. Wczoraj dużo udało się zrobić przy zbiorniku. Za chwilkę pokażę takie ujęcie, jak to wygląda na, na początek dzisiejszego dnia. Także zbiornik dzisiaj, dzisiaj realizujemy dalej. Oprócz tego poustawialiśmy głazy, szpilki, również przejdę, pokażę, jak to wygląda. No i dzisiaj kolejne, tak jak powiedziałem, prace przy zbiorniku, drobne wykończenia, między innymi tutaj takiej ściany z kaskadą, no i ogród posuwa się do przodu, także zapraszam. A zatem idąc tak szybko kolejno, pierwsza kompozycja ze szpilkami, taka potrójna aranżacja na wprost okna salonowego. Oczywiście szpilki będą jeszcze tutaj za chwilkę obsypane, tak jak, tak jak ta pierwsza. No i to jest właśnie przy okazji tutaj widać, do czego służy ta betonowa podstawa. Właśnie do tego, żeby ją wkopać, zasypać i żeby szpilka była stabilna. Także tutaj pierwsza aranżacja z trzech szpilek. No kolejno tutaj porozstawianych kilka takich pojedynczych. Zbiornik w tej chwili jest, jest myty. To, co tutaj widać wewnątrz, to są donice, które będą no, obsadzone odpowiednimi roślinami. Z tyłu w rogu kaskada. Również tam na górze donica, gdzie, gdzie będzie najprawdopodobniej jałowiec, żeby troszkę tak jakby złagodzić ten kamień. Także, także zbiornik, głazy. No z głazami, jak było widać na wczoraj, wczorajszym tym dniu było dużo, dużo zamieszania, no bo jednak były ciężkie i trzeba było je wysięgnikiem H D S-em wstawiać. Także głazy, tam dwa duże w centralnej części ogrodu. Tutaj, tutaj w narożniku działki jeden, ta szpilka, która tam stoi, zaraz powędruje koło tamtej szpilki, którą widać tam. Tam będzie też taka kompozycja z trzech szpilek, bo jeszcze jedna czeka. No i kolejny głaz. Kolejny głaz tutaj w części frontowej. Naprawdę duży okaz. No i jeszcze jeden tutaj przy wejściu do ogrodu. No i właśnie te trzy głazy. O tutaj, tak jak je teraz widać w kadrze, one tak tutaj w całej tej przedniej części będą stanowiły taki główny tutaj element dekoracyjny. Także, także tyle, jeśli chodzi o rozstawianie wstępne kamieni i szpilek. Zbiornik, tak jak widzieliście, również wszystko zabudowywane właśnie z gnejsu. Do tego zacząłem rozstawiać donice. Jedna z nich tutaj stoi. Mam nadzieję, że dzisiaj uda się kolejne postawić. Także tyle, tyle na ten moment. Działamy. No i sukcesywnie pokażę, co tam uda się zrobić.
Kończę kolejny odcinek filmowy projektu Krok po kroku zbuduj swój ogród. Za mną kolejne trzy dni ciężkiej pracy. To wszystko, co widzicie za mną, to właśnie teraz w ostatnich dniach powstawało. Za chwilkę jeszcze raz przejdę i to pokażę. Także na tym koniec. Przypominam, że cały cykl tego wszystkiego, co robimy, znajdziecie na blogu. Tam w poszczególnych postach wszystkie rzeczy, które tutaj pokazuję tak ogólnie, tam są rozpisane szczegółowo, jak to powstaje, jak się wykonuje i, no i jak właśnie ten ogród krok po kroku powstaje. Także odsyłam na bloga. Teraz przejdziemy, jeszcze raz pokażę efekty pracy ostatnich trzech dni. I na zakończenie wspomnę, że czekam na dostawę deski tarasowej, którą również do tego ogrodu będziemy montować, ale to już w kolejnym odcinku. Także jeszcze raz to, co zrobiliśmy, odbieram deskę, za chwilę właśnie przyjeżdża transport, odbieram deskę, no i tyle. Kończę ósmy odcinek i zapraszam do kolejnego. Do zobaczenia.
Wspomnę, że materiał już jest tutaj wypakowany. No i jak na profesjonalną firmę przystało, wszystko pan sprawdza, pokazuje, że wszystko zgadza się z wu zetką, także naprawdę pięknie się zaczyna, jeśli chodzi o taras.